Własne warzywa prosto z ogrodu. Brzmi smacznie i zdrowo, prawda? Dzięki podwyższonej donicy możesz je uprawiać, pracując w wygodnej pozycji. A kształt litery C naszej donicy sprawia, że masz dostęp do wszystkich warzyw. Oglądaj do końca odcinek, bo być może wykonasz taką donicę samodzielnie. W naszym przypadku wykonamy trzy identyczne donice w kształcie litery C. To pozwoli na wygodny dostęp do uprawy, a jednocześnie będzie wyglądało bardzo estetycznie. Każda donica składa się z modułów o dwóch różnych wysokościach, do których budowy wykorzystaliśmy palisadę Impari o wysokości stu centymetrów. Na początku wbijamy szpilki, wyznaczając kształt i poziom donicy za pomocą sznurka, a następnie wykonujemy wykop w miejscu montażu palisad. Wyrównujemy dno wykopu i zasypujemy około dziesięciocentymetrową warstwą podsypki cementowo-piaskowej, na której stawiamy palisady w taki sposób, aby utworzyły linię boku donicy. W razie potrzeby wysokość montażu możemy regulować lekko dobijając palisadę młotkiem, a bok wykopu zabezpieczamy betonem, który po związaniu ustabilizuje palisadę. Do niższych modułów donicy wykorzystana została połowa palisady Impari sto centymetrów. Tutaj postępujemy podobnie, montując palisady na podsypce i zabezpieczając boki betonem. Wnętrze gotowej donicy należy wyłożyć folią, aby poprzez szczeliny między palisadami nie wyciekała woda. Może doprowadzić to do niepotrzebnych zabrudzeń zewnętrznej ściany palisady. Jeśli zależy Wam na wygodzie, warto rozważyć montaż linii kroplującej, która zdejmie Wam z głowy obowiązek podlewania. W tym celu wiercimy otwory, którymi przeciągamy przewody nawodnienia. Donicę należy wypełnić dobrej jakości ziemią, w której rośliny będą się szybko rozwijały. Teren wokół donic należy zagęścić, uważając, aby ich nie uszkodzić. We wnękach każdej donicy zostaną ułożone płyty Verona. Dzięki temu będziemy mogli wygodnie korzystać z zawartości donic, nawet w deszczowe dni. Teraz, gdy donice są już gotowe, zostały wypełnione ziemią, została zamontowana linia kroplująca. Dzięki temu rośliny będą miały stały dostęp do wody, a my nie będziemy musieli ich podlewać. Widać, że zdążyły już tutaj wyrosnąć chwasty. Za chwilę je usuniemy i przygotujemy ziemię do wysiewu. Zostanie wzruszona do roboty. Donice gotowe, ziemia przygotowana. Teraz czas na wysiew. Będzie tutaj sałata, marchewka, kalarepa, pomidory. Teraz zasiejemy buraczki. Są przygotowane radliny w odległości mniej więcej trzydziestu centymetrów od siebie. Na głębokości dwóch do trzech centymetrów będziemy wsadzać ziarenka. Warzywniak przy domu to nie tylko ozdoba. Pomyśl o nim, jeżeli cenisz sobie wygodę i zdrowy tryb życia.
Jak widać, donica spełniła swoje zadanie doskonale. Warzywa obrodziły, a ja wiem, co jem.